W dzisiejszym odcinku Informacji Prawnych powiemy o tym, czy za każdym razem kierowanie samochodem po alkoholu jest przestępstwem oraz czy możemy odmówić badania alkomatem. Czy w Polsce za każdym razem poruszanie się pojazdem mechanicznym, powiedzmy samochodem po alkoholu, jest przestępstwem?
Nie, nie, nie zawsze. To, czy to będzie przestępstwo, wykroczenie, czy będziemy niekarani, to będzie zależało od progów stężenia alkoholu w, w organizmie.
Czyli może spróbujmy to uporządkować i powiedzmy, do którego momentu będziemy niewinni, kiedy będzie to przestępstwo, a kiedy to będzie jedynie wykroczenie.
Jeżeli stężenie alkoholu we krwi będzie wahało się pomiędzy zero przecinek zero promila a zero przecinek dwa promila, wówczas będziemy niekarani, pomimo że ten alkohol we krwi w takim to stężeniu będzie. Jeżeli to będą wartości przekraczające zero przecinek dwa promila, czyli od zero przecinek dwadzieścia jeden promila alkoholu we krwi do zero przecinek pięć promila, wówczas będzie to odpowiedzialność wy-, wykroczeniowa. Natomiast jeżeli stężenie alkoholu we krwi przekroczy zero przecinek pięć promila alkoholu we krwi, wówczas będzie prowadzenie pojazdów przestępstwem. Jest jeszcze druga skala, ta skala, która jest stosowana przy tym, przy sytuacji, kiedy mamy do czynienia z analizatorami wydechu. Chodzi tutaj o skalę w miligramach. Wówczas odpowiedzialność wykroczeniowa będzie wtedy, kiedy stężenie alkoholu w wydychanym powietrzu w jednym decymetrze sześciennym wydychanego powietrza przekracza zero przecinek jeden miligrama, a jeżeli chodzi o odpowiedzialność za przestępstwo, to to stężenie musi przekroczyć zero przecinek dwadzieścia pięć miligrama w jednym decymetrze wydychanego powietrza. Co istotne, ustawodawstwo w Polsce przyjmuje tutaj również zasadę, że nie tylko przekroczenie tych wartości jest, naraża nas na odpowiedzialność karną, ale również sytuacja, w której stężenia dochodzą do takich sytuacji, gdzie ta wartość może być przekroczona. Żeby to jakoś tak unaocznić i wytłumaczyć, to powiem w tej sytuacji, że na przykład zatrzymuje nas policja, poddajemy się badaniu alkomatem, wychodzi, że mamy na przykład zero przecinek dwadzieścia cztery miligrama i cieszymy się, że jesteśmy powiedzmy w wykroczeniu, a nie przestępstwie. Natomiast policjant po kilkunastu minutach dokonuje drugiego pomiaru i wówczas okazuje się, że to, ta wartość już jest wyższa, na przykład zero przecinek trzydzieści miligrama.
to pomimo tego, że na moment pierwszego badania ta wartość nie była przekroczona, będziemy odpowiadać z tego surowszego przepisu, albowiem była tendencja wzrostowa, czyli zachodzi domniemanie, że gdybyśmy dalej prowadzili pojazd, byli, nie doszło do kontroli, to wówczas doprowadzilibyśmy do prowadzenia w stanie nietrzeźwości.
Czy te przepisy dotyczą tylko poruszania się samochodem?
Nie, ustawodawca również penalizuje odpowiedzialność za prowadzenie pojazdu w stanie nietrzeźwości nie tylko w ruchu lądowym, ale także w ruchu wodnym i powietrznym. Czyli odpowiedzialność nie poniesie tylko i wyłącznie kierujący pojazdem samochodowym czy też motocyklem, ale także pilot samolotu, na przykład pilot motolotni, a na jeziorze może to być na przykład kierujący łódką z silnikiem spalinowym.
Wyjaśnijmy zatem, jak dochodzi do ustalenia stanu trzeźwości.
Ustalenia stanu trzeźwości u kierującego pojazdami dochodzi e, najczęściej w dwojaki sposób. Najczęstszym, najtańszym, najszybszym rozwiązaniem jest e, sprawdzenie stanu trzeźwości kierującego poprzez analizatory e, wydechu. Najczęściej z tym kierujący mają do czynienia, kiedy to policjant każe nam dmuchnąć w tak zwany alkomat. Drugą metodą jest metoda sprawdzenia ilości promili alkoholu we krwi, ale to wymaga również sytuacji, w której kierujący pojazdem zostanie dowieziony do placówki medycznej, pobrana krew będzie do specjalnego pakietu przez wykwalifikowany personel medyczny, a następnie taką próbkę wysyła się do biegłego celem badania. Ten wynik nie jest od razu, bo oczekiwania obecnie na takie wyniki sięgają nawet kilku tygodni.
Czyli tak naprawdę wiemy w momencie badania alkomatem mniej więcej, że jesteśmy pod wpływem alkoholu.
Tak, tak.
A czy możemy takiego badania odmówić policjantowi, który nas zatrzyma?
Generalnie co do zasady, na wezwanie organu, który nas kontroluje, powinniśmy się poddać takiemu badaniu. Ale tak naprawdę w praktyce żaden policjant nie jest nas w stanie fizycznie zmusić do tego, żebyśmy poddali się badaniu, jeżeli chodzi o ten analizator wydechu, tym bardziej, że ten wydech musi być odpowiednio długi i silny, aby ten wynik był miarodajny.
Zatem wyobraźmy sobie sytuację, że zatrzymuje nas policja, na przykład taka akcja poranek trzeźwość z alkomatem i mówimy: nie, nie będę dmuchał w ten alkomat. Co wtedy się dzieje?
W tej sytuacji, jeżeli odmówimy badania polegającego na dmuchaniu w ten popularnie zwany alkomat, wówczas policja ma prawo doprowadzić nas na to badanie krwi, o którym mówiłem. W tej sytuacji może już użyć środków przymusu, zarówno jeżeli chodzi o samo doprowadzenie, jak i o pobieranie krwi. Tutaj jakby nasza odmowa, że nie chcemy się poddać pobieraniu krwi, bo się boimy igły czy coś, nie będzie miała żadnego znaczenia. Jeżeli trzeba będzie, to policjanci nawet siłowo nas przytrzymają tak, aby ta krew została pobrana i można było sprawdzić poziom ewentualny poziom alkoholu we, we krwi kierującego pojazdem.
A czy bez wykonania takich badań, czy to badania krwi, czy bez użycia alkomatu, możemy kogoś pociągnąć do odpowiedzialności, e, że jechał pod wpływem alkoholu?
Tak, oczywiście możemy sobie wyobrazić taką sytuację, że bez wykonania badań i bez wyników zarówno z tych alkomatów, alkotestów, jak i badań krwi możemy ponieść odpowiedzialność za prowadzenie pojazdów. To będzie ustalane za pomocą wszystkich dostępnych środków dowodowych, czyli jeżeli będą świadkowie takiego zdarzenia, jeżeli będzie jakiś zapis monitoringu na przykład w barze czy w restauracji, która dana osoba spożywała alkohol, to wówczas przy pomocy biegłych, którzy wykonują badania retrospektywne, można ponieść odpowiedzialność. To będzie oczywiście wymagało ustalenia takich warunków dodatkowych, jak to, ile ta osoba wypiła alkohol, jakiego stężenia był ten alkohol, jak długo ten alkohol spożywała, jaki długi czas upłynął pomiędzy tym, kiedy skończyła spożywać, a wsiadła do, do samochodu, jakiej płci, jakiej wagi, ale takie rzeczy można matematycznie wyliczyć i co najmniej szacunkowe stężenie alkoholu w organizmie mm, ustalić i wtedy zastanawiać się, czy dana osoba będzie podlegała odpowiedzialności.
Najczęściej mówimy o sytuacji, kiedy policja nas zatrzymuje w trakcie prowadzenia samochodu i sprawdza naszą trzeźwość. A czy może zdarzyć się sytuacja taka, że ta trzeźwość jest sprawdzana w momencie, kiedy samochód już stoi na parkingu, a my idziemy do domu?
Oczywiście, że tak. To również będzie, ta odpowiedzialność będzie ustalana na takiej samej zasadzie, jak mówiłem prze, przed chwilą, czyli jeżeli policja będzie miała jakieś wiarygodne informacje, sami zauważą policjanci albo będą mieli od świadków e, informację, że dana osoba prowadziła w sposób niepewny pojazd, ale teraz udała się do domu i policjanci za tą osobą udadzą się do domu i tam dojdzie do mm, sprawdzenia jej stanu trzeźwości przy pomocy na przykład alkomatów, to wówczas tak samo mając na uwadze czas, jaki upłynął od tego, kiedy ta dana osoba skończyła prowadzenie pojazdów, do momentu, kiedy ona znajdowała się, się w domu, również przy pomocy takich badań retrospektywnych biegli będą w stanie ustalić, czy prowadząc pojazd nawet pół godziny, godzinę, dwie godziny wcześniej dana osoba była trzeźwa, czy też jednak znajdowała się w stanie po spożyciu alkoholu, czy też w stanie nietrzeźwości.
Zdarza się czasami, że pojawiają się takie tłumaczenia, że wynik, który pojawia się na alkomacie, spowodowany jest tym, że płukaliśmy akurat usta płynem do płukania lub zjedliśmy czekoladki z alkoholem. Czy jest to możliwe, żeby w ten sposób się tłumaczyć?
Do takich tłumaczeń faktycznie dochodzi. Często tak kierujący starają się na miejscu zdarzenia opowiedzieć, co było przyczyną tego, że ten wynik jest pozytywny. Natomiast policja, mając na uwadze tego typu tłumaczenia i mając na uwadze fakt, że jest coś takiego jak zjawisko alkoholu zalegającego czy alkoholu resztkowego, a taki alkohol właśnie pozostaje w jamie ustnej po spożyciu, natychmiast po spożyciu, tak mniej więcej około piętnastu minut trwa jego eliminacja z jamy ustnej, to wówczas takiego kierującego na pewno zatrzyma I przeprowadzi po upływie około dwudziestu minut, pół godziny kolejne badanie. I jeżeli te wyniki będą bardzo, bardzo rozbieżne, czyli taki dość duży wynik, bo takie wyniki wychodzą wówczas, kiedy zaraz na świeżo po płukaniu zębów y, płynem, który zawiera sobie alkohol, czy tam spożyciu nawet niewielkiej ilości alkoholu, taki wynik będzie du- duży, to po kilkunastu minutach praktycznie będzie e, alkohol już niewykrywalny i wtedy takie tłumaczenie może znaleźć uznanie w, w oczach fun- funkcjonariusza i nie będziemy ponosili odpowiedzialności.
Wiemy już, jak karane jest prowadzenie pod wpływem alkoholu, a czy takie same kary grożą nam za prowadzenie pod wpływem środków odurzających?
Tak, również ustawodawca zrównał odpowiedzialność za prowadzenie pojazdów pod wpływem środków odurzających z taką samą odpowiedzialnością, jaką mamy za prowadzenie pojazdów po spożyciu, czy też w stanie, po spożyciu alkoholu, czy też w stanie nietrzeźwości. Natomiast różnica jest taka, że polskie ustawodawstwo nie wypracowało takich sztywnych progów, jak to ma miejsce, jeżeli chodzi o odpowiedzialność za spożywany alkohol. Tutaj każdorazowo dochodzi do pobrania krwi, bo, bo mamy tylko proste testy ze śliny, które wykazują, czy jest obecność, czy tej środków odurzających, czy tej obecności nie ma, a jeżeli ta obecność jest, to zawsze dowożą nas policjanci do placówki medycznej celem pobrania krwi i wówczas biegły każdorazowo będzie określał stężenie danej substancji psychoaktywnej we krwi i decydował, czy to stężenie można zrównać ze stanem nietrzeźwości lub też stanem po, po, po spożyciu. Czyli po prostu, że nasza zdolność taka psychomotoryczna organizmu jest tak samo zakłócona, jak gdybyśmy spożywali alkohol. Takich ram nie ma, tylko i wyłącznie biegli pomocniczo stosują taką tabelę w zakresie marihuany. Tu jest mowa o nanogramach, a mianowicie pomiędzy zero przecinek dwa a zero przecinek pięć nanogramów mamy odpowiednik stanu po spożyciu, natomiast jeżeli jest to około dziesięciu już nanogramów w mililitrze krwi tego stężenia środka, to mamy odpowiednik prowadzenia pojazdu w stanie nietrzeźwości.
I jeżeli zostaniemy tak zatrzymani, to wiadomo, że policja zatrzyma również nasze prawo jazdy. Ale czy zanim będziemy skazani prawomocnym wyrokiem, możemy prowadzić samochód jeszcze?
Jeżeli dochodzi do zatrzymania nas i stwierdzenia, że faktycznie ten wynik, czy też alkoholu, czy środków odurzających jest pozytywny, policjant zatrzymuje prawo jazdy za pokwitowaniem i to pokwitowanie umożliwia poruszanie się takim pojazdem jeszcze przez okres dwudziestu czterech godzin, oczywiście pod warunkiem, że już ten alkohol został całkowicie wyeliminowany z organizmu. Natomiast po tym okresie, ale do momentu prawomocnego wyroku, poruszanie się pojazdem będzie wykroczeniem. Będzie wykroczeniem polegającym na tym, że nie będziemy mieli przy sobie dokumentu wymaganego do prowadzenia tego pojazdu, bo on jest fizycznie zatrzymany przez policję Poruszanie się pojazdem w okresie pomiędzy zatrzymaniem prawa jazdy przez funkcjonariuszy policji a prawomocnym wyrokiem sądu będzie zawsze wykroczeniem. Będzie to wykroczenie poruszania się bez wymaganego dokumentu uprawniającego nas do prowadzenia pojazdów. Nie jest to jeszcze sytuacja, w której sąd miał czas zdecydować, że popełniliśmy przestępstwo czy wykroczenie jazdy w stanie nietrzeźwości, czy też w stanie po spożyciu alkoholu, dlatego też to jest tylko takie zatrzymanie do czasu rozpatrzenia sprawy. Natomiast ten okres, jeżeli dojdzie przez sąd do wydania wyroku skazującego, zawsze jest zaliczany na poczet środka karnego w postaci zakazu prowadzenia pojazdów.
Dzisiejszy odcinek oraz pozostałe informacje prawne dostępne są na w w w kropka informacje prawne kropka e u. Zapraszam.